Biblia, którą dziś znamy, nie zawsze wyglądała tak samo. Jej kształt nie był dany od początku. Nie został zapisany w jednym momencie ani przekazany w gotowej formie. Przez długie stulecia była zbiorem otwartym, żywym, zmieniającym się wraz ze wspólnotami, które ją czytały. Istniały księgi, które brzmiały w świątyniach, krążyły w rękopisach, były komentowane i traktowane poważnie. Pierwsi chrześcijanie znali je, cytowali i odwoływali się do nich, budując na nich swoje rozumienie świata, Boga i człowieka. Te teksty nie funkcjonowały na marginesie. Były częścią duchowej codzienności. Opowiadały o stworzeniu, aniołach, sensie cierpienia, naturze Jezusa i przeznaczeniu człowieka. Dla wielu wspólnot były równie oczywiste jak te księgi, które dziś uznajemy za kanoniczne. Granice nie były jeszcze postawione, a pytanie o to, co wolno czytać, a czego nie, nie miało jednej odpowiedzi. Z czasem jednak sytuacja się zmieniła. Wiara zaczęła potrzebować jasnych ram. Gdy chrześcijaństwo przestało być ruchem mniejszościowym, a stało się religią kształtującą całe społeczeństwa, pojawiła się potrzeba porządku. Różnorodność, która wcześniej była naturalna, zaczęła być postrzegana jako zagrożenie. Teksty, które oferowały inne spojrzenie, zadawały zbyt trudne pytania albo wymykały się kontroli interpretacyjnej, zaczęły znikać z oficjalnego obiegu. Nie dlatego, że były fałszywe, ale dlatego, że były niewygodne. Niewygodne dla jednolitej doktryny. Niewygodne dla rozwijającej się hierarchii. Niewygodne dla wizji wiary, która miała być jasna, spójna i odporna na wewnętrzne pęknięcia. Przestano się na nie powoływać. A w świecie rękopisów to oznaczało powolne znikanie. Te księgi nie zostały wymazane jednym dekretem. Zostały odsunięte decyzjami rozciągniętymi w czasie. Każda z nich była częścią większej układanki, w której stawką nie była jedna ukryta prawda, lecz kontrola nad przekazem. To, kto opowiada historię, decyduje o tym, jak będzie ona zapamiętana. Dziś opowiem pełną historię ksiąg, które zniknęły z Biblii. Kanon nie spadł z nieba. Był wynikiem sporów, debat i polityki. Samo pojęcie kanonu ma długą i zaskakująco świecką historię. Oznaczało pierwotnie miarę, linijkę, coś, czy można sprawdzić, czy dany element pasuje do całości. W kontekście religijnym stało się narzędziem porządkowania chaosu tekstów, opowieści i przekonań. Kanon to zbiór ksiąg uznanych za normatywne, czyli takie, na których można budować nauczanie, moralność i tożsamość wspólnoty.
To nie tylko lista ksiąg, ale decyzja o tym, gdzie kończy się objawienie, a zaczyna interpretacja. Innymi słowy, kanon mówi nie tylko, co czytać, ale komu ufać. Za tymi decyzjami zawsze stali ludzie. Nie aniołowie, nie głosy z nieba, lecz rabini, biskupi, uczeni, przywódcy wspólnot. Spotykali się, dyskutowali, spierali, czasem zawierali kompromisy. Każdy tekst był oceniany pod kątem pochodzenia, treści i wpływu. Czy przypisywano go postaciom uznanym za autorytatywne? Czy był zgodny z nauczaniem, które już funkcjonowało w danej wspólnocie? Czy był powszechnie używany w modlitwie i liturgii? A czasem pytanie brzmiało prościej. Czy ten tekst stabilizuje wspólnotę, czy ją dzieli? W tle tych decyzji często była władza, wpływy i realna polityka, zwłaszcza wtedy, gdy chrześcijaństwo przestało być ruchem prześladowanym, a zaczęło być religią państwową. Proces kształtowania kanonu rozciągnął się na całe stulecia, ponieważ religijna rzeczywistość pierwszych wspólnot była dynamiczna i żywa. Teksty krążyły w obiegu ustnym i pisanym, były przepisywane, skracane, rozwijane, a czasem łączone z innymi tradycjami. Przez długi czas nikt nie czuł potrzeby zamykania listy ksiąg. Dopiero gdy pojawiły się sprzeczne interpretacje, konkurencyjne nurty i oskarżenia o fałszywą naukę, narodziła się potrzeba postawienia granicy. Kanon był więc reakcją obronną, próbą ustalenia wspólnego fundamentu w świecie, w którym wiara zaczynała się różnicować szybciej, niż dało się to kontrolować. Różnice między judaizmem a chrześcijaństwem ujawniają się właśnie w tym momencie. Judaizm, oparty na jednej tradycji językowej i kulturowej, zamknął swój zbiór ksiąg stosunkowo wcześnie, koncentrując się na tekstach hebrajskich i aramejskich. Chrześcijaństwo od początku było rozproszone, wielojęzyczne i wielokulturowe. Funkcjonowało w świecie greckim, rzymskim i bliskowschodnim jednocześnie. To sprawiło, że lista uznawanych ksiąg była płynna i różna w zależności od regionu. Z kolei podziały wewnątrz samego chrześcijaństwa sprawiły, że do dziś Kościół katolicki, prawosławny i wspólnoty protestanckie posługują się różnymi kanonami. Mówią o tej samej Biblii, ale nie zawsze mają na myśli dokładnie ten sam zbiór tekstów. Księgi, których nie ma w Biblii, nie są więc marginesem historii. Są jej cieniem.
Pokazują, jak wiele dróg mogła obrać religia, zanim została ujęta w ramy. Niektóre z tych tekstów były zbyt odważne teologicznie, inne zbyt mistyczne, jeszcze inne po prostu niewygodne. Przepadły nie dlatego, że były puste, ale dlatego, że zadawały pytania, na które nie chciano odpowiadać. I właśnie dlatego dziś mówią do nas tak wyraźnie, jako świadectwo tego, że kanon był wyborem, a nie oczywistością. To jedyna księga, która wprost opisuje bunt aniołów. I właśnie dlatego zniknęła. Henoch jest jedną z najbardziej zagadkowych postaci starożytnej tradycji biblijnej. Pojawia się na marginesie Księgi Rodzaju, niemal mimochodem, a jednak jego historia brzmi jak coś, co nie powinno znaleźć się w zwykłej genealogii. Nie umiera. Zostaje zabrany przez Boga. W świecie starożytnym taki motyw oznaczał jedno – wyjątkową bliskość z tym, co boskie. Tradycja żydowska zaczęła widzieć w Henochu nie tylko patriarchę, ale wizjonera, pośrednika między niebem a ziemią, człowieka, któremu pokazano rzeczy zakryte przed innymi. Księga, która nosi jego imię, nie powstała jako jednorodny tekst, lecz jako zbiór objawień, wizji i kosmicznych opowieści krążących w środowiskach żydowskich na długo przed narodzinami chrześcijaństwa. Nowy Testament zna tę księgę. I co więcej, traktuje ją poważnie. List Judy wprost cytuje Henocha, nazywając go prorokiem i przywołując jego słowa jako autorytet. To moment niewygodny, bo oznacza, że autorzy wczesnego chrześcijaństwa znali tekst, który później uznano za niekanoniczny. Dla pierwszych wspólnot nie był to apokryf w dzisiejszym znaczeniu, lecz żywa część duchowego krajobrazu. Cytowanie Henocha pokazuje, że granice kanonu nie były jeszcze ustalone, a to, co później uznano za podejrzane, wcześniej było traktowane jako źródło prawdy o świecie duchowym. Najbardziej kontrowersyjna część Księgi Henocha dotyczy upadłych aniołów. Nie są oni abstrakcyjnym symbolem zła, lecz konkretnymi bytami, które podejmują decyzje, łamią porządek stworzenia i ponoszą konsekwencje. Zstępują na ziemię, uczą ludzi zakazanej wiedzy, ingerują w bieg historii. To nie opowieść metaforyczna, lecz narracja o kosmicznym buncie, który ma realne skutki. Aniołowie w tej księdze nie są biernymi wykonawcami boskiej woli. Są istotami zdolnymi do sprzeciwu. A to podważa prosty obraz świata, w którym wszystko jest jednoznaczne i podporządkowane. Z tego buntu rodzą się giganci, Nefilim, istoty stojące pomiędzy światem boskim a ludzkim.
W Księdze Henocha to oni odpowiadają za chaos, przemoc i zepsucie, które zalewają ziemię przed potopem. Nie są jedynie legendarnymi olbrzymami, lecz skutkiem naruszenia granicy, której nie wolno było przekroczyć. Ich istnienie tłumaczy skalę zła w świecie i nadaje potopowi wymiar nie tylko moralny, ale kosmiczny. To nie była kara za ludzkie błędy. To była próba naprawy rzeczywistości, która wymknęła się spod kontroli. I właśnie dlatego tę księgę usunięto. Nie dlatego, że była mało popularna. Nie dlatego, że była zapomniana. Usunięto ją, ponieważ była zbyt niewygodna. Pokazywała świat, w którym zło nie bierze się wyłącznie z człowieka, w którym aniołowie mogą upaść, a porządek stworzenia może zostać naruszony z góry, nie z dołu. Dla rodzącego się Kościoła był to problem teologiczny, doktrynalny i polityczny zarazem. Księga Henocha zadawała pytania, na które nie było prostych odpowiedzi. A religia, która buduje jednolitą strukturę, nie lubi pytań bez bezpiecznych odpowiedzi. Zniknęła więc z kanonu, ale nie z pamięci. Przetrwała na marginesach, w tradycjach, w zakazanych tekstach i w pytaniach, które wciąż wracają. Bo są historie, które nie przestają mówić tylko dlatego, że ktoś postanowił je uciszyć. Księga Jubileuszów powstała jako próba uporządkowania świata od samego początku. Nie jako poezja ani luźna opowieść, lecz jako precyzyjna mapa czasu, w której każde wydarzenie ma swoje miejsce, sens i rytm. To tekst, który nie chce tylko opowiadać historii stworzenia, ale ją na nowo skodyfikować, wytłumaczyć i zamknąć w ścisłych ramach. Właśnie dlatego od pierwszych wersów czuć, że nie jest to zwykłe powtórzenie znanej narracji, lecz alternatywna wersja tej samej opowieści, opowiedziana innym językiem i z inną intencją. Stworzenie świata w Księdze Jubileuszów nie jest tajemniczym aktem rozciągniętym w mitycznym czasie. Jest dokładnie rozpisane, uporządkowane i zsynchronizowane z kalendarzem. Aniołowie zostają stworzeni w określonym momencie. Prawa i święta istnieją jeszcze zanim pojawi się człowiek, a porządek moralny jest wpisany w strukturę kosmosu od samego początku. To wizja świata, w której nic nie jest przypadkowe, a historia nie rozwija się spontanicznie, lecz zgodnie z odgórnie ustalonym planem. Stworzenie staje się fundamentem prawa, a nie tylko początkiem istnienia. Czas w tej księdze płynie inaczej. Nie według ludzkich wspomnień ani zmiennych tradycji, lecz według ścisłych cykli jubileuszów i tygodni lat. Historia zostaje podzielona na powtarzalne bloki, które nadają sens przeszłości i przyszłości.
Każde wydarzenie wpisuje się w większy schemat, a chaos zostaje wypchnięty poza granice dopuszczalnej interpretacji. Taki sposób myślenia daje poczucie bezpieczeństwa. Skoro czas ma strukturę, to świat nie zmierza ku przypadkowi, lecz ku wypełnieniu tego, co zostało zaplanowane od początku. Właśnie dlatego Księga Jubileuszów była tak popularna w Qumran. Wspólnota, która żyła na pustyni, odcięta od głównego nurtu judaizmu, szukała tekstów dających jasne ramy życia, prawa i historii. Jubileusze oferowały dokładnie to. Kalendarz odmienny od oficjalnego, surowszą wizję prawa i przekonanie, że wspólnota żyje zgodnie z pierwotnym porządkiem ustanowionym przez Boga. Tekst ten potwierdzał ich wyjątkowość i utwierdzał w przekonaniu, że reszta świata zbłądziła, odchodząc od prawdziwego rytmu czasu. I właśnie to stało się problemem. Księga Jubileuszów była zbyt precyzyjna, zbyt zamknięta i zbyt wymagająca. Narzucała jeden właściwy kalendarz, jedną interpretację historii i jedną drogę posłuszeństwa. Dla judaizmu rabinicznego i rodzącego się chrześcijaństwa była niewygodna, bo ograniczała elastyczność interpretacji i podważała autorytet rozwijającej się tradycji ustnej. Tekst, który twierdzi, że wszystko zostało ustalone od początku, nie zostawia miejsca na zmiany, kompromisy i rozwój doktryny. Dlatego nie chciano jej w kanonie. Nie dlatego, że była zapomniana, lecz dlatego, że była zbyt jasna w swoich roszczeniach. Księga Jubileuszów nie prosi o interpretację. Ona ją narzuca. A religia, która ma przetrwać w zmieniającym się świecie, rzadko wybiera teksty, które nie pozwalają na oddech. Te księgi są w Biblii katolickiej, ale nie ma ich w protestanckiej. Ich obecność od początku budziła napięcie, bo leżą dokładnie na granicy między tradycją a kanonem. Apokryfy Starego Testamentu, nazywane także księgami deuterokanonicznymi, nie powstały na marginesie wiary, lecz w jej centrum. Były czytane, kopiowane i komentowane przez wspólnoty żydowskie i wczesnych chrześcijan. Problem polegał nie na ich treści, lecz na języku i czasie powstania. Większość z nich zachowała się po grecku, a nie w języku hebrajskim, co dla późniejszej tradycji żydowskiej stało się argumentem przeciwko ich natchnionemu charakterowi. Gdy reformacja sięgnęła po kanon oparty na Biblii hebrajskiej, te księgi znalazły się poza nawiasem.
Kościół katolicki natomiast zachował je jako integralną część historii zbawienia. Księga Tobiasza jest opowieścią o wierze przeżywanej w codzienności. Nie opisuje wielkich bitew ani przełomowych wydarzeń politycznych. Skupia się na rodzinie, lojalności, modlitwie i cierpliwości. Anioł pojawia się tu nie jako przerażający posłaniec z nieba, lecz jako towarzysz drogi, dyskretny przewodnik, który prowadzi człowieka przez chorobę, stratę i niepewność. To historia, w której Bóg działa w ukryciu, poprzez zwykłe decyzje i drobne gesty. Dla części tradycji była zbyt ludzka, zbyt bliska życiu, jakby zbyt mało wzniosła. A jednak właśnie ta zwyczajność czyni ją tak przejmującą. Księga Judyty idzie w zupełnie innym kierunku. To opowieść o kobiecie, która staje się narzędziem ocalenia całego narodu. Nie siłą armii, lecz odwagą, inteligencją i bezwzględną determinacją. Judyta nie czeka na cud. Sama nim się staje. Jej historia burzy tradycyjne wyobrażenia o roli kobiet w nar religijnych i pokazuje, że zbawienie może przyjść z najmniej spodziewanej strony. Dla jednych była inspiracją, dla innych problemem, bo nie wpisywała się w spokojny, hierarchiczny obraz porządku ustanowionego przez Boga. Mądrość Syracha to głos nauczyciela, który nie przemawia z góry, lecz z doświadczenia. To księga o życiu takim, jakie jest, z jego sprzecznościami, porażkami i wyborami moralnymi. Łączy w sobie mądrość żydowskiej tradycji z wpływami świata greckiego. Mówi o pracy, relacjach, pieniądzach, władzy i odpowiedzialności. Nie obiecuje łatwych odpowiedzi ani natychmiastowej nagrody. Dla części wspólnot była zbyt filozoficzna, zbyt bliska ludzkiej refleksji, a za mało oparta na bezpośrednim objawieniu. A jednak przez wieki była jedną z najczęściej czytanych ksiąg mądrościowych. Księgi machabejskie przenoszą nas w świat otwartego konfliktu. Opowiadają o oporze, prześladowaniach i walce o zachowanie tożsamości religijnej. To teksty, które pokazują, że wiara nie zawsze oznacza bierne czekanie. Czasem wymaga sprzeciwu, a nawet walki. Pojawia się tu po raz pierwszy wyraźna idea męczeństwa i nadziei na zmartwychwstanie, które nadaje sens cierpieniu. Dla tradycji protestanckiej były zbyt historyczne i zbyt mocno osadzone w konkretnej polityce. Dla Kościoła katolickiego pozostały ważnym świadectwem tego, jak wiara kształtuje się pod presją przemocy. Te księgi nie zniknęły dlatego, że były sprzeczne z wiarą.
Zniknęły dlatego, że różne tradycje uznały inne kryteria autorytetu. I choć dziś dzieli je linia kanonu, wszystkie mówią o tym samym napięciu, między Bogiem a historią, między wiarą a ludzkim doświadczeniem. I właśnie w tej przestrzeni wciąż brzmi ich cichy, niewygodny głos. Te teksty pokazują Jezusa inaczej. Czasem bardziej duchowo, czasem zbyt niezależnie. Apokryfy Nowego Testamentu powstawały w czasie, gdy opowieść o Jezusie nie była jeszcze zamknięta w jednej wersji. Wczesne wspólnoty chrześcijańskie próbowały zrozumieć, kim był, co naprawdę powiedział i jaki sens miało jego życie. Zanim ustalono oficjalny kanon, krążyło wiele ewangelii, listów i objawień, które przedstawiały Jezusa nie jako jedną, spójną postać, lecz jako nauczyciela, mistyka, objawiciela tajemnej wiedzy albo kosmicznego pośrednika między światami. Te teksty nie powstały na obrzeżach wiary, lecz w jej gorącym centrum, tam, gdzie pytania były ważniejsze niż odpowiedzi. Ewangelia Tomasza jest zbiorem wypowiedzi przypisywanych Jezusowi. Nie ma w niej narodzin, cudów ani opisu męki. Jest cisza, zdania krótkie i wymagające, paradoksy, które nie tłumaczą się same. Jezus nie przemawia tu do tłumu, lecz do jednostki. Nie mówi o królestwie, które nadejdzie, lecz o takim, które już jest ukryte w człowieku. Zbawienie nie dokonuje się przez wydarzenie historyczne, lecz przez poznanie. To wizja chrześcijaństwa radykalnie wewnętrznego, w której instytucja traci znaczenie. Autorytet przesuwa się z Kościoła na osobiste doświadczenie. Dla rodzącej się doktryny była to perspektywa niebezpieczna. Ewangelia Marii Magdaleny idzie jeszcze dalej. Pokazuje świat po zmartwychwstaniu jako przestrzeń napięcia i niepewności. Uczniowie są zagubieni, przestraszeni, niepewni swojej misji. To Maria staje się tą, która rozumie nauczanie Jezusa najpełniej. Nie jako symbol, lecz jako realna uczennica i nauczycielka. Jej relacja z Jezusem opiera się na poznaniu i duchowym wglądzie, a nie na formalnym autorytecie. Tekst odsłania konflikt wewnątrz pierwszej wspólnoty, w którym wiedza i zrozumienie zderzają się z hierarchią i władzą. Taki obraz był trudny do przyjęcia w Kościele, który dopiero budował swoją strukturę. Ewangelia Judasza jest najbardziej prowokująca. Odwraca znaną narrację i pokazuje Judasza nie jako zdrajcę, lecz jako tego, który rozumie Jezusa najlepiej. Zdrada przestaje być aktem chciwości czy słabości, a staje się elementem boskiego planu. Jezus powierza Judaszowi tajemnicę, której inni uczniowie nie są w stanie pojąć. To wizja, w której świat materialny jest więzieniem, a śmierć wyzwoleniem.
Taki sposób myślenia podważa sens ofiary, cierpienia i samej historii zbawienia rozumianej dosłownie. Dla Kościoła był to punkt, którego nie dało się obronić bez rozbicia całej teologicznej konstrukcji. Te apokryfy nie zostały odrzucone dlatego, że były banalne. Zostały odrzucone, ponieważ były zbyt radykalne w swojej niezależności. Przenosiły ciężar wiary z wydarzeń na poznanie, z instytucji na jednostkę, z posłuszeństwa na wewnętrzne przebudzenie. Pokazywały Jezusa, który nie zakłada Kościoła, lecz burzy granice. I właśnie dlatego musiały zostać odsunięte na bok. Nie przestały jednak istnieć. Pozostały jako echo alternatywnego chrześcijaństwa, które mogło się wydarzyć, ale zostało świadomie zatrzymane. Nie chodziło tylko o prawdę, chodziło o kontrolę przekazu. Gdy chrześcijaństwo przestało być małym ruchem duchowym, a zaczęło kształtować całe społeczeństwa, pojawił się problem, którego nie dało się już ignorować. Różne wspólnoty wierzyły w tego samego Jezusa, ale rozumiały go inaczej. Jedne widziały w nim mistyka, inne nauczyciela prawa, jeszcze inne kosmicznego zbawcę spoza tego świata. Każda z tych wizji miała swoje teksty, swoje autorytety i własną interpretację sensu zbawienia. W pewnym momencie stało się jasne, że bez jednego, wspólnego rdzenia doktryny Kościół nie przetrwa jako całość. Odrzucenie części ksiąg było więc próbą narzucenia spójnej narracji, która miała obowiązywać wszystkich, niezależnie od miejsca i tradycji. Jednolitość doktryny nie była luksusem, lecz narzędziem przetrwania. W świecie, w którym wiara zaczęła decydować o prawie, moralności i porządku społecznym, nie było miejsca na zbyt wiele wersji prawdy. Teksty, które proponowały alternatywne drogi zbawienia, inne rozumienie natury Jezusa albo odmienne spojrzenie na rolę człowieka, stawały się zagrożeniem dla jedności. Kanon miał działać jak fundament.
Nieruchom, niepodalny, odporny na lokalne interpretacje.
Wszystko, co nie pasowało do tej konstrukcji, musiało zostać odsunięte. Z tym wiązał się autorytet. Kto decyduje o tym, co jest prawdą, ten decyduje również o tym, kto ma prawo nauczać, interpretować i przewodzić. Apokryfy często przenosiły ciężar poznania na jednostkę, na osobiste doświadczenie, na wewnętrzne objawienie. To podważało sens istnienia hierarchii. Jeśli każdy może samodzielnie dojść do prawdy, po co biskupi, sobory i struktura władzy? Odrzucając te księgi, Kościół chronił nie tylko doktrynę, lecz także własną rolę jako jedynego pośrednika między człowiekiem a objawieniem.
Chaos interpretacyjny był realnym zagrożeniem. Już w pierwszych wiekach pojawiały się dziesiątki nurtów, które powoływały się na różne teksty i różne objawienia. Jedni odrzucali świat materialny, inni negowali znaczenie męki, jeszcze inni twierdzili, że Jezus nie był naprawdę człowiekiem. Każda z tych interpretacji miała swoje pisma, często logiczne, spójne i głęboko duchowe. Bez wyraźnej granicy wszystko mogło stać się prawdą, a wtedy nic nie było pewne. Kanon był próbą zamknięcia tej lawiny znaczeń i nadania wierze jednej, oficjalnej osi. Za tym wszystkim krył się strach przed herezją. Nie jako abstrakcyjnym błędem teologicznym, lecz jako siłą rozbijającą wspólnotę od środka. Herezja oznaczała rozłam, a rozłam oznaczał utratę kontroli. Teksty, które stawiały niewygodne pytania, kwestionowały rolę cierpienia, podważały sens ofiary albo sugerowały, że wiedza jest ważniejsza niż posłuszeństwo, były postrzegane jako zagrożenie dla stabilności. Nawet jeśli niektóre z nich były popularne i szeroko znane, ich dalsze funkcjonowanie uznano za zbyt ryzykowne. Dlatego te księgi odrzucono. Nie dlatego, że były puste. Nie dlatego, że były prymitywne. Odrzucono je, ponieważ mówiły zbyt wiele i zbyt swobodnie. Pokazywały wiarę jako przestrzeń otwartą, dynamiczną i niebezpiecznie wolną. A Kościół, który miał stać się filarem porządku, nie mógł pozwolić sobie na taką wolność. Pytanie, czy te księgi były zakazane, brzmi dziś bardziej dramatycznie, niż wyglądało to w rzeczywistości. Nie istniał jeden moment, w którym ktoś ogłosił ich oficjalny zakaz i kazał je palić na placach miast. Proces był znacznie cichszy i bardziej systemowy. Wiele z tych tekstów po prostu przestano kopiować, przestano czytać publicznie i stopniowo wypchnięto je z głównego nurtu życia religijnego. W świecie, w którym ręczne przepisywanie decydowało o przetrwaniu księgi, milczenie było skuteczniejsze niż otwarta cenzura. Słowo zakazane w kontekście starożytnych tekstów nie oznaczało tego, co rozumiemy dziś. Często znaczyło tyle, co niewskazane do czytania w liturgii albo niezalecane dla wiernych bez przygotowania teologicznego. Tekst mógł istnieć, krążyć w kręgach uczonych lub mnichów, ale nie miał prawa kształtować oficjalnej doktryny. Zakaz nie zawsze był wyrokiem.
Bywał ostrzeżeniem.
Sygnałem, że daną księga może prowadzić do interpretacji uznanych za niebezpieczne. Znacznie ważniejsze było pojęcie niekanoniczne.
Oznaczało ono, że dany tekst nie został uznany za normę wiary. Nie był fundamentem nauczania, nie służył do rozstrzygania sporów doktrynalnych i nie miał tej samej wagi co księgi kanoniczne. Niekanoniczne nie znaczyło automatycznie fałszywe. Wiele takich tekstów czytano prywatnie, ceniono zawartość duchową lub historyczną. Problem polegał na tym, że nie dawały się łatwo wpisać w jednolitą narrację Kościoła. Z czasem granica między zakazanym a niekanonicznym zaczęła się zacierać w świadomości wiernych. To, co nie było czytane publicznie, zaczęto traktować jak podejrzane. To, co podejrzane, jak błędne. A to, co błędne, jak niebezpieczne. W ten sposób wiele ksiąg zostało odsuniętych nie przez decyzję jednego soboru, lecz przez długotrwały proces wykluczenia z codziennej praktyki religijnej. Współczesne teorie często upraszczają ten proces do sensacyjnej opowieści o wielkim spisku. Mówią o ukrywanej prawdzie, brutalnej cenzurze i tajemnej wiedzy, którą Kościół rzekomo chciał zniszczyć. To narracja atrakcyjna, ale nie do końca uczciwa. Rzeczywistość była bardziej złożona. Odrzucenie ksiąg wynikało z lęku przed rozpadem doktryny, a nie z chęci ukrycia jednego sekretu. Kościół nie tyle bał się prawdy, ile chaosu interpretacyjnego, który mógł podważyć jego jedność. Manipulacje polegają dziś na wyrywaniu tekstów z kontekstu i przypisywaniu im znaczeń, których nigdy nie miały. Apokryfy przedstawia się jako dowód na istnienie jednej, ukrytej wersji chrześcijaństwa, podczas gdy w rzeczywistości pokazują one raczej pluralizm pierwszych wieków. Nie jedną zakazaną prawdę, lecz wiele konkurencyjnych wizji wiary. To nie tajemnica była problemem, lecz różnorodność. Te księgi nie zniknęły, bo były zakazane w sensie absolutnym. Zniknęły, bo przegrały walkę o status normy. A to różnica, która zmienia sposób patrzenia na całą historię.